Na tym kanale będzie dużo o zwierzątkach. Kocham zwierzątka. W drugim odcinku Wam pokażę, jakie mam zwierzątka. Mam tylko rybki ogólnie, ale będę mieć królika, więc pokażę Wam tego królika i powiem, jak się na przykład królikami opiekować i tak dalej. Na tym kanale też będzie gimnastyka. Będziecie mogli się ode mnie dużo nauczyć. Chodzę już 2 miesiące, nie 2 lata, 2 miesiące na zespół taneczny. To jest gimnastyka, taniec, no i akrobatyka, no można się dużo nauczyć. To jest trans, duża szkoła, Gorzów Wielkopolski. No, polecam tam iść, bo naprawdę będzie fajnie. Ja tam chodzę 2 miesiące i mi tak się spodobało. Naprawdę, chodzi tam też moja koleżanka z do starszej grupy. Naprawdę. Tak tam fajnie jest. Polecam. Pa!